Dziś chcę Cię zaprosić, abyś zatrzymał się na kilka minut i pozwolił, by obecność Boga głęboko Cię ogarnęła. Obudzić się z otwartym sercem, gotowym na duchowe prowadzenie, to jedna z najważniejszych decyzji, jakie możemy podjąć. Dlatego właśnie ta poranna modlitwa ma moc, by przemienić Twój dzień, odnowić Twój umysł i uciszyć Twoją duszę. Są dni, kiedy wiara wydaje się krucha, kiedy nasze myśli są zalewane przez ciche lęki, niepewność o przyszłość i wątpliwości, które otaczają nas jak mgła. Ale Słowo Boże uczy nas, że nawet gdy przechodzimy przez najciemniejszą dolinę, On jest z nami. I o tym teraz będziemy rozważać na podstawie Psalmu dwudziestego trzeciego cztery. Pismo przypomina nam, że nawet w dolinie cienia śmierci nie musimy się bać, bo nie jesteśmy sami. Ile razy czułeś, że kroczysz trudną drogą, gdzie wszystko wydaje się niepewne, a jutro przerażające? Może właśnie teraz przeżywasz taki moment. Nosisz w sercu ból, czekasz na odpowiedź, walczysz o utrzymanie nadziei przy życiu. I to właśnie w tych najtrudniejszych porach życia nasza wiara musi być umocniona. Nie jako coś abstrakcyjnego, lecz jako kotwica, która utrzymuje nas w miejscu, nawet gdy wichry życia próbują nas przewrócić. Ta poranna modlitwa jest zaproszeniem, by ponownie postawić stopy na skale, by przypomnieć sobie, że nawet gdy uczucia się wahają, nawet gdy emocje krzyczą, prawda Słowa Bożego pozostaje niezmienna. On jest Twoim pasterzem. On prowadzi każdy Twój krok, nawet gdy nie rozumiesz drogi, nawet gdy nie widzisz wyjścia. Modlitwa jest miejscem spotkania z tym Bogiem, który jest obecny, który nie zawodzi i nie opuszcza. Dziś wspólnie poprośmy Pana, aby umocnił naszą wiarę. Wiarę, która nie zależy od okoliczności, lecz stoi niewzruszona pośród burz. Wiarę, która opiera się przeciwnym wiatrom, przetrwa doliny, która się wzmacnia nawet wśród łez. Taka wiara przemienia, prowadzi i rozświetla nasze najciemniejsze dni. Może czujesz się teraz wyczerpany emocjonalnie, bez sił, by iść dalej. Może przeżywasz czas oczekiwania, w którym nic się nie dzieje. Ale właśnie po to jest poranna modlitwa, by na nowo rozpalić w tobie pewność, że Bóg wciąż działa, że pracuje w ciszy tam, gdzie już myślałeś o poddaniu się. Dlatego każde słowo, które wypowiemy w tej modlitwie, powinno być przyjęte z otwartym sercem. To twoja szansa, by rozpocząć dzień prowadzony światłem wiary, by odnowić zaufanie do Boga, by pozwolić Mu być centrum twojej drogi, fundamentem twojej duszy, by zadeklarować nawet w zmęczeniu, że ufasz Jego prowadzeniu, bo gdy stajesz przed Bogiem na modlitwie, już o poranku wykonujesz krok wiary, krok, który mówi: Panie, nawet jeśli nie rozumiem, wybieram iść z Tobą. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną w konkretnej sprawie lub za kogoś, kogo kochasz. Jeśli wolisz, napisz po prostu: módl się za mnie. Będziemy się za Ciebie wstawiać z miłością jako prawdziwa wspólnota wiary. Bo kiedy modlimy się razem, niebo się otwiera, pokój zstępuje, a cuda zaczynają się dziać. A zanim wspólnie pomodlimy się, zapraszam Cię, abyś przygotował swoje serce. Przygotuj się, by oddać wszystko, co ciąży, co niepokoi, co rani. Niech ta poranna modlitwa będzie początkiem duchowego odrodzenia w Twoim życiu, nowym czasem, w którym Twoja wiara zostanie umocniona i prowadzona przez potężną rękę Boga. Bo nawet w dolinie, gdy wszystko wydaje się tracić sens, obecność Boga nadal jest naszym bezpiecznym schronieniem. On się nie zmienia, On nie zawodzi, On nie opuszcza nas w środku bólu. A teraz, w tej chwili porannej modlitwy, stajemy przed Nim z otwartym sercem, z wrażliwym duchem, gotowi, by zostać odnowieni. Panie, zbliżamy się do Ciebie z szacunkiem i wiarą. Ty jesteś naszym pasterzem, który prowadzi każdą porę naszego życia z mądrością, miłością i celem. I nawet gdy nie rozumiemy Twoich dróg, wyznajemy, że ufamy. Nawet gdy wszystko wydaje się ciemne, Twoje światło wystarczy, by pokazać nam kolejny krok. Nawet w dolinie cienia Twój głos daje nam kierunek, a Twój kij i laska nas pocieszają. Dziś prosimy Cię, umocnij naszą wiarę, bo często się ona chwieje. Często okoliczności krzyczą głośniej niż obietnice. Często zniechęcenie próbuje uciszyć naszą nadzieję, ale wiemy, że modlitwa ma moc. A gdy klękamy przed Twoim ołtarzem, coś w nas się zmienia. To nie tylko rutyna, to nie tylko treść. To spotkanie, to prawda, to życie. Poranna modlitwa to nasz święty czas, kiedy niebo dotyka ziemi, a niemożliwe ugina się przed Twoją wolą. Panie, oddajemy Ci nasze lęki, nasze troski, myśli, które ciągle próbują podważyć naszą wiarę. Oddajemy także marzenia, które wydają się odległe, prośby, które powtarzaliśmy wiele razy i nadal nie zostały wysłuchane. Ale dziś wybieramy modlić się z wiarą. Nie wiarą ślepą, ale wiarą zakorzenioną w Twoim słowie, które jest żywe, skuteczne i wieczne. Twoje słowo obiecuje nam, że nawet gdy chodzimy trudnymi ścieżkami, Ty jesteś z nami. Wołamy o pokój, o uzdrowienie emocjonalne, o duchowe wytchnienie. Niech ta poranna modlitwa będzie jak balsam dla tego, kto obudził się zmęczony, przeciążony, przekonany, że nie da rady przeżyć kolejnego dnia. Niech Twoja obecność, Panie, ogarnie każdego, kto teraz modli się razem ze mną. Niech w każdym domu pojawi się pocieszenie, w każdym sercu zakwitnie nadzieja. Niech wiara zostanie przywrócona, zaufanie odnowione, a pewność Twojej wierności podtrzyma każdego z nas. Panie, nawiedź teraz domy, gdzie są konflikty, gdzie panuje ciężka cisza, gdzie rutyna stała się chłodna, a miłość zdaje się wygasnąć. Odnów rodziny, ulecz relacje, odbuduj więzi. Niech ta poranna modlitwa dotrze do zranionych serc, zmęczonych małżeństw, oddalonych dzieci. Bo Ty, Panie, jesteś specjalistą od nowych początków. Tam, gdzie my widzimy tylko niemożliwości, Ty widzisz drogi. Tam, gdzie widzimy ruiny, Ty widzisz odbudowę.
Wylej mądrość na tych, którzy stoją przed ważnymi decyzjami. Prowadź swoją potężną ręką tych, którzy czekają na kierunek. Oświecaj myśli, oddal wszelkie zamieszanie w umyśle i tchnij pokój nad planami, projektami i drogami każdego człowieka. Poranna modlitwa to coś więcej niż nawyk, to nasz pierwszy krok ku Twojemu celowi. Dlatego naucz nas ufać, nawet gdy nie rozumiemy. Ojcze, wiemy, że każda pora życia ma swój cel. Są czasy siania, czasy zbierania, czasy czekania i czasy działania. I we wszystkich z nich Twoja obecność jest tym, czego najbardziej potrzebujemy. Umacniaj naszą wiarę, gdy nie mamy odpowiedzi. Umacniaj naszą wiarę, gdy wszystko wokół mówi, by się poddać. Umacniaj naszą wiarę, gdy wróg próbuje nas osłabić, bo nasza ufność jest w Tobie, a nie w okolicznościach. Wyznajemy, że nawet w burzy jest Bóg, który trzyma nas za rękę. Nawet gdy płyną łzy, jest Bóg, który je zbiera i przemienia w ziarna uzdrowienia. Nawet gdy ból jest cichy, jest Bóg, który słyszy każde niewypowiedziane wołanie. I z tym Bogiem chcemy dziś kroczyć. W Nim chcemy odpocząć. Jemu oddajemy nasze prośby, nasze walki, nasze marzenia. Tego poranka składamy zobowiązanie. Nie będziemy już chodzić sami. Nie będziemy już polegać tylko na własnych siłach. Będziemy iść pod Twoją osłoną, pod Twoim prowadzeniem, pod Twoją łaską. I niech każda osoba, która teraz się modli, poczuje, nawet w ciszy, że jest podtrzymywana przez coś większego, głębszego, prawdziwszego. Niech ta modlitwa będzie odpowiedzią, na którą czekało tak wiele serc. Bo gdy modlimy się z wiarą, niebo się porusza i z tą umocnioną wiarą kontynuujemy ten moment, szukając jeszcze więcej Twojej obecności, Twojego głosu, Twojej woli na ten dzień, który właśnie się zaczyna. Z sercem pełnym wiary kończymy tę poranną modlitwę, pewni, że Bóg usłyszał każde słowo, każdą myśl i każdą prośbę złożoną przed Nim. Niech ta umocniona wiara nadal prowadzi Cię przez wszystkie pory życia, nawet gdy drogi będą trudne, nawet gdy odpowiedzi będą się opóźniać, nawet gdy wszystko będzie wydawać się ciche. Pamiętaj, że Pan nadal jest obecny, nadal działa, nadal wspiera Twoją drogę z miłością i celem. Jeśli modliłeś się szczerze, jeśli ta modlitwa poruszyła Twoją duszę i pragniesz nadal kroczyć drogą wiary, napisz w komentarzach Amen. To nie tylko słowo, to deklaracja, że się zgadzasz, że ufasz, że Twoje serce jest poddane Bożej woli. Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby codziennie otrzymywać modlitwy, które wzmacniają Twoją wiarę i pomagają rozpocząć dzień z Bożym prowadzeniem. Zostaw polubienie, aby to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. Jutro o szóstej rano będę tu znowu z nową modlitwą, przygotowaną z wiarą, opartą na słowie i prowadzoną przez Ducha. Teraz jesteś tego częścią. Niech Bóg głęboko błogosławi Twój dzień.